Polski rząd ogłosił, że w przyszłym roku znów wzrośnie płaca minimalna. Cyferki są takie, że w przyszłym roku ma nie być nikogo w Polsce, kto na pełnym etacie zarobi mniej niż mniej więcej 3,5 tysiąca złotych na rękę. Jeśli chodzi o płacę godzinową, oznaczać to będzie, że taki cały etatowy pracownik nie powinien zarabiać za jedną godzinę pracy mniej niż 22-23 zł na rękę. Czy to dużo, czy mało? No oczywiście z punktu widzenia pracodawców to zawsze za dużo, bo pracodawcy mają to do siebie, że starają się ograniczać koszty pracy. Obiektywnie rzecz biorąc, płaca minimalna w Polsce rośnie w ostatnich latach, w ostatnich 10 latach dwa razy szybciej niż średnia płaca w gospodarce, co oznacza, że los pracodawców rzeczywiście się pogarsza. Z drugiej zaś strony obrońcy wzrostu płacy minimalnej mówią, w Polsce ta płaca minimalna musi rosnąć, bo stosunkowo niska część naszego PKB idzie na wynagrodzenia pracowników. To znaczy w Polsce, jak sobie podzielimy całe PKB, czyli wszystko, co wspólnie wypracowujemy w skali roku, to stosunkowo duża część tego PKB idzie do pracodawców i do państwa w formie podatków, a stosunkowo mniejsza idzie do pracowników. I to zdaniem wielu jest problem, no bo pracownicy w stosunkowo mniejszym stopniu są wynagradzani za to, co wspólnie w kraju produkujemy. Tym niemniej po tej kolejnej podwyżce płacy minimalnej sytuacja będzie taka, że mniej więcej 20% pracowników etatowych w Polsce będzie zarabiało płacę minimalną albo coś w bliskiej okolicy tej płacy. No i niektórzy mówią, że to jest patologia, bo płaca minimalna nie jest od tego, żeby 1/5 ludzi w kraju pracowała na takiej stawce. Płaca minimalna w cywilizowanych krajach jest po to, żeby ktoś, kto nie ma kompletnie żadnych kwalifikacji, jest na przykład studentem, który dopiero zaczyna swoją karierę zawodową, nie ma jeszcze żadnych specyficznych umiejętności, no żeby nie był wykorzystywany przez pracodawców i żeby nie mówiono do niego: hej, ty młody, to popracuj trochę za darmo, bo twoja praca nie jest nic warta. No, każda praca jest coś warta i płaca minimalna właśnie określa taki najmniejszy poziom wartości tej płacy. No, w Polsce to już niestety się wykrzaczyło, to znaczy wygląda zupełnie inaczej. To nie jest tak, że tylko ludzie bez żadnych kwalifikacji, zaczynający dopiero pracę zawodową, zarabiają płacę minimalną. Płaca minimalna to niedługo będzie płaca co piątego pracownika w Polsce. I to nie jest normalne.
Ale być może może to mieć korzystne konsekwencje. Jest taka hipoteza, że wzrost płacy minimalnej w czasie tej rewolucji technologicznej, którą dzisiaj mamy, spowoduje wzrost chęci pracodawców do automatyzacji, innowacji, do wdrażania nowych technologii. No bo jeśli praca ręczna, że tak się wyrażę, jest coraz cenniejsza, coraz droższa, no to może trzeba ją czymś zastąpić. Niedawno byłem na konferencji w Sopocie, na której prezes największego polskiego banku PKO BP przedstawił takie liczby, z których wynikało, że mniej więcej 50% wszystkich miejsc pracy w Polsce może podlegać automatyzacji. To by oznaczało, że w ciągu najbliższych na przykład 10 lat mniej więcej połowa ludzi w Polsce będzie musiała sobie znaleźć nowe zajęcie, no bo po prostu ich miejsca pracy mogą zostać zautomatyzowane. I być może o to właśnie chodzi w tych podwyżkach płac minimalnych. Może chodzi o to, żeby pracodawca pomyślał sobie tak, kurczę, ten pracownik jest taki drogi, kosztuje mnie tyle, że może ja jednak spróbuję coś zrobić, żeby lepiej wykorzystać jego czas, albo żeby go zastąpić jakąś nowoczesną technologią. No i co by to oznaczało? Są dwa scenariusze. W scenariuszu pozytywnym oznacza to, że ci wszyscy pracodawcy, którzy dzisiaj mają nieefektywne małe firmy, po prostu zbankrutują. I czy to będzie źle? No niekoniecznie, bo może być tak, że ci pracodawcy oraz ich pracownicy pójdą do firm, w których będzie więcej narzędzi do tego, żeby mogli bardziej efektywnie pracować. To znaczy, jeśli ja zlikwiduję moją małą firmę, która działa nieefektywnie, ale w zamian za to ten sam czas pracy poświęcę na pracę w firmie, w której będę miał narzędzia, dzięki której wypracuję więcej PKB, no to gospodarka jako całość może zyskać. Kłopot w tym, że nie wiemy niestety, czy tak rzeczywiście będzie, bo wcale nie ma pewności, że te firmy, które ewentualnie mogą nie wytrzymać coraz wyższej płacy minimalnej i zbankrutować, czy pracownicy tych firm i czy właściciele tych firm rzeczywiście znajdą aż tyle miejsc pracy w branżach podatnych na automatyzację i tych nowoczesnych miejsc pracy, no, żeby to się opłaciło. Bo po drugiej stronie jest niestety takie ryzyko, że polska gospodarka na tym straci. Będziemy mieli bardzo wysoką płacę minimalną i będziemy mieli dużo bankrutujących małych firm, które tego nie wytrzymają. I te firmy Nie skonwertują tych miejsc pracy na jakieś inne, bardziej wydajne. Co się wtedy może zdarzyć? No oczywiście pewnie wzrost bezrobocia, chociaż ssanie na rynku pracy jest tak duże, że tego bym się akurat nie obawiał. Natomiast może się okazać, że polska gospodarka będzie mniej zróżnicowana, mniej kolorowa, mniej efektywna niż do tej pory. To, że my przez ostatnich 35 lat właściwie nie zaznaliśmy poważnego kryzysu gospodarczego, że zawsze jak się świat walił, to u nas była zielona wyspa, to wynika głównie z tego, że mamy bardzo dobrze skrojoną gospodarkę, że ona działa w bardzo wielu branżach, że jest oparta na małych i średnich firmach, że jest oparta na wysokiej jakości miejscach pracy, w takim sensie, że nasi pracownicy są relatywnie wysoko wykształceni, mają relatywnie wysoką kwalifikację na tle reszty Europy i reszty świata. No i na tym, że mamy duży rynek wewnętrzny, to znaczy dużą konsumpcję, jesteśmy sobie w stanie sami poradzić w sytuacjach kryzysowych. No i mamy taką bardzo zróżnicowaną, opartą na małych i średnich firmach gospodarkę. No, pytanie, czy wzrost płacy minimalnej tego wszystkiego nie rozwali. Nie rozwali, o ile będziemy mieli nadal fajną gospodarkę, tylko że może mniej rozdrobnioną, bardziej efektywną, która będzie miała więcej nowoczesnych, stechnologizowanych miejsc pracy. Pytanie tylko, czy rzeczywiście tych miejsc pracy tyle będzie, tyle ich zdołamy stworzyć. Nie znam na ten temat żadnych badań i wydaje mi się, że rządzący, którzy ordynują nam coraz wyższą płacę minimalną, też tych badań nie mają. Więc troszeczkę stąpamy po takim nieznanej ziemi i oczywiście dużo ryzykujemy, bo albo będzie to skok w nieznane, ale z pozytywnym skutkiem, czyli pracodawcy zmuszeni do wysiłku po raz kolejny zdadzą egzamin i zrobią z Polski technologiczne centrum Europy, albo wzrost płacy minimalnej spowoduje, że polska gospodarka będzie uboższa, będzie mniej zróżnicowana, bardzo dużo obiecujących firm zostanie po prostu zniszczonych przez to, że nie będą w stanie utrzymać się na rynku. Jakie jest wasze zdanie w tej sprawie? Piszcie, komentujcie, a jeśli znajdziecie jakiś raport, w którym znajduje się choćby cień odpowiedzi na ten dylemat, to piszcie do mnie maciejsamcik.subiektywnieofinansach.pl.